Witam Was serdecznie. Dzisiaj, jak widzicie, znowu mamy moją bindownicę. I dzisiaj chciałam Wam pokazać, w jaki sposób będę bindować ten drugi notes. Tym razem będzie to bindowanie na dwie sprężyny, które, tak jak wspomniałam wcześniej, jest trudniejsze. I będzie ten notes wyglądał, zaraz Wam pokażę. Konkretnie chodzi mi właśnie o coś takiego, że tu nie będzie jedna sprężyna, tylko będą dwie. Coś takiego albo coś takiego. No i tutaj właśnie teraz chodzi o osiągnięcie tego efektu tutaj, żeby to było wszystko mniej więcej równe. Tak jak w tym może, gdzie ten grzbiet jest dosyć wąski, jest to dosyć łatwe, żeby to tutaj zrobić. Tak w takim szerokim notesie, no tutaj jednak nam nie obejmuje, więc musimy to robić na dwa razy. Więc teraz tak, w pierwszej kolejności docinam sobie moją sprężynę na takie dwa odcinki, jakie są mi potrzebne. Więc tutaj tych dziurek w sumie, czy tych uchwytów takich do dziurek wyjdzie nam, tu jest 5, tu też jest 5, 11, czyli ja chcę mieć dwie równe. Oczywiście możecie zrobić dwie nierówne, albo no, można, to już wasza inwencja. Ja chcę mieć dwie równe, tak? Czyli żeby to były dwa równe odcinki, więc po prostu muszę je podzielić symetrycznie. To są, powiem Wam, że to jest chyba do kwiatków, czy do jakiejś ogrodniczej. Nie mam pojęcia, gdzie ja to kupiłam, skąd ja to mam. W każdym bądź razie u mnie działa. Ale do drutów, czy do takich właśnie, no, do drutów, kabli są inne takie szczypce specjalnie przeznaczone do tego, więc myślę, że jak poszukacie, to znajdziecie coś, co będzie spełniało tą funkcję dla Was. Więc tutaj odcinam 5, ja muszę sobie tutaj tak, no mniej więcej w połowie, tak, żeby nam zostało coś takiego jak tutaj. Teraz ta sprężyna odstrzeliwuje, jak ja ją, no ewidentnie to nie jest ten właściwy przyrząd do obcinania, no ale ona czasami może odstrzelić i może zranić w paluszka albo gdzieś, więc uważajcie. Dobra, tu muszę tego jednego obciąć, więc to już po prostu będzie Będzie do wyrzucenia, chyba że do czegoś jeszcze mi się przyda, ale no nie wykorzystam go. Ja już do czegoś musiałam używać tą sprężynę, bo jest powyginana, ale nieistotne, więc widzimy, że mamy dwa równe odcinki na 5 dziurek. I teraz muszę zrobić tak, żeby przedziurkować sobie tutaj, wymierzyć jakieś równe odległości, żeby mniej więcej przechodziło to przez i tu równa odległość, i tu równa odległość, tak? To jest ważne to, żeby ten odcinek i ten był mniej więcej równy, przynajmniej ja to tak <coughs> zamierzam robić, więc <clears throat> jak może pamiętacie, ja w pierwszej kolejności, dobra, chodź tutaj, tego sobie na razie wyrzucimy, bo nam nie potrzeba. W pierwszej kolejności zaczynam od okładek. I teraz tak, tutaj pamiętacie, mamy te dziurki, ja sobie to na razie wszystko wyciągnę. Nie wiem, ile tu widzicie, bo to światło mam takie niezbyt korzystne w tym momencie. Tak, jak sobie tu nacisnę. Aha, ale coś się to powyciągała. Widzicie, jak się to wyciągnie wszystkie, to żadna dziurka, żaden dziurkacz nam nie schodzi, tak? Więc ja sobie tu wcisnę. Wszystkie nam schodzą. Ok. I teraz tak, ja potrzebuję tylko 5, więc tu mamy raz, 2, 3, 4, 5, a pozostałe sobie wyciągniemy. Czyli widzicie teraz, dobra, pokażę Wam z innej strony, bo deszczowy dzień to jednak nie widać. Jest 5 dziurek, jest 5 dziurek. Ok, więc teraz tu będziemy robić. Przesuniemy sobie tą miareczkę. I ja tu teraz wezmę na jednej okładce, przymierzę sobie, tak, mniej więcej gdzie bym chciała, żeby to nam się pojawiło. <clears throat> Znaczy może dam tak, o, trochę krzywe te sprężyny, no ale... No i teraz, jeżeli to by było coś takiego, myślę, że spokojnie może być.
Dobrze, więc teraz tak. Ja sobie to położę tak. Myślę, że spokojnie może być. Nie będę tutaj się modliła godzinę nad tym, bo to nie aż takie istotne. Więc teraz tu pamiętam sobie, w którym miejscu jest ta miarka. Dziurkuję sobie, żeby nie zepsuć. Tak, i teraz, jako że chcę te dziurki mieć tutaj, obracam sobie w tą stronę. To jest dużo trudniejsze. Ja teraz tak trochę się zastanawiam, jak zrobię jeszcze kartki, więc teraz mamy przedziurkowane i tu widzimy, będzie nam szło tak i będzie nam szło tak. Jest mniej więcej równo, myślę, że będzie ok. Teraz najtrudniejszy problem, największy problem, najtrudniejsza rzecz, dograć strony w środku. Ale dobrze, najpierw zrobimy okładki, więc zrobię jeszcze tylną okładkę, ona tu ma być. I aha, wiem, co miałam zrobić. Chciałam sobie zrobić z jedną kartką. Dobra. Dobrze, więc teraz tak. To samo dokładnie musimy osiągnąć. Nie wiem, mogłam sobie zrobić to inaczej. No, ja to częściej robię właśnie z jednokartkowymi, więc okej. <clears throat> Teraz ważne jest, żeby tu na tych kartkach mi się to nie porozjeżdżało, żeby to było dokładnie w takiej samej odległości. Więc ja sobie to spróbuję. Kurczę, nie wiem, czy mi to wyjdzie teraz. Musiałabym dokładnie tyle samo sobie to przy... Nie wiem, czy mi to wyjdzie. <laughs> Wiecie? Ja nie wiem, czy ja tutaj nie przedobrzę w tym momencie, no ale dobra, przesunęłam sobie miarkę. Dziurkuję, wyszło mi tu. I teraz tak naprawdę musiałaby być taka sama odległość z tej strony.
Widzicie, że tak niby jest, ale nie jest. Jest, ale nie jest. <clears throat> Ja to chyba robiłam z jakimś szablonem. Ja sobie teraz próbuję przypomnieć, w jaki sposób ja to robiłam. Ale powiem Wam, że naprawdę nie pamiętam. Ok. Pamiętacie, żeby wyciągnąć z kieszonek niepotrzebne rzeczy. No na pewno na jeden raz tego nie przedziurkuję. Więc tak. Nie będzie to może idealnie. To ja powinnam była zrobić inaczej, bo zrobić sobie po prostu, przypiąć jedną kartkę jako szablon i wtedy no, mieć to jako szablon, żeby przedziurkować to razem z okładką. Ja tego nie zrobiłam. Dobrze, więc teraz tak, ja sobie złożę. Tę panią przesuniemy. Kilka stron. No może być tak, że to mi w ogóle nie wyjdzie tak, jakbym chciała. I teraz wezmę sobie tutaj, mam spinacze, więc nie wiem czy... Dobra, te spinacze będą za małe. Pamiętam już, jak ja to robiłam. Dobra, wezmę sobie większe spinacze. I tu gdzieś mam takie duże. <clears throat> Okej. Temu coś dolega najwyraźniej. W każdym bądź razie tak. <clears throat> Czy tu mniej więcej jest tak samo? Kłóciłabym się, czy jest mniej więcej tak samo. Tutaj chodzi nam o te odległości, żeby nam wyszło to, co ja chcę.
Tutaj nam wyjdzie, ale tutaj musiałabym troszeczkę przesunąć, tak? No, powiem Wam, że nie mam pojęcia, czy mi wyjdzie to, co ja bym chciała, bo tu mi się za bardzo to wszystko przesuwa. Ja nie pamiętam już, jak to robiłam, żeby mi to wyszło. Tu jest tak. Dobra. To już sobie trochę przesunęłam. O, widzicie, już ten spinacz mi tu przeszkadza. No dobra. To jest tak trochę na czuja. Ty też mi tu przeszkadzasz. I jeszcze jesteś krzywy do tego. Co mi tu wyszło? Czy w ogóle te dziurki mi się pokryją? Tak ciężkawo, ale się pokryją. <laughs> Więc widzicie, jak to wygląda. Ok. Dobrze, mam pierwszą część przedziurkowaną, więc sobie tu odkładam, bo to będzie moja pierwsza część. Za chwilę sobie będę też wkładać resztę. I teraz sobie znowu tu przesunę, bo to było do tego, tak żeby mi to wyszło. Które idą? Aha, to jest koniec. Tu można się bardzo łatwo teraz tak naprawdę zakręcić. Dobra, to wyciągam. Można się bardzo łatwo zakręcić. Ok, czyli tak, znowu sobie tutaj spinam. Ja jestem pewna, że ja to jakoś inaczej robiłam niż tak. Ale chciałam Wam pokazać, w jaki sposób można to zrobić. Teraz tak, znowu sobie przymierzam, czy to ma mniej więcej rozmiar taki, jak ja bym chciała.
No powiedzmy, że tak, tylko może tam jakiś milimetr jak sobie odsunę. Tak, troszkę wyżej wtedy to powinno mi wyjść. To będzie bardzo rękodzieło. Powiem Wam. To będzie bardzo rękodzieło teraz. No, nawet powiem Wam, to bardzo na oko robię. Okej. Zdecydowanie wolę robić <clears throat> na jedną. Czy będę dała radę wszystkie te przedziurkować? Chciałabym. Na jeden raz. Nie mam pojęcia, czy mi się to zmieści. Czy może jednak chyba rozłożę to na dwa razy, wiecie? Czyli tak. To będzie następne. Układamy sobie tutaj tak, jak chcemy, tak? Czyli na przykład ta jest na środku i tak sobie układamy. Tylko teraz pewnie ten mi tu nie sięgnie. No. Tak, żeś se założyła, żeś se nie założyła. Dobra. Jeszcze raz. <clears throat> Słyszycie, mój głos jest nie bardzo. Nie, no rozłazi mi się to. Ja w ogóle nie jestem w formie, że tak powiem. Ale chciałam się trochę pobawić. O. Dobra. Tak, więc to mniej więcej, żeby to wszystko było równo, tak żeby nie było, że któraś kartka na przykład nie zostanie tu chycona. Ok, i teraz tak, ja sobie to, co spięłam, dopasowuję. Znowu widzę, że jest idealnie, więc nie będę nic nawet przesuwać. Muszę tylko dopatrzyć, żeby mi się tu te kartki nie przesunęły, co może się w sumie zdarzyć. Teraz jak obracam, muszę patrzeć, żeby mi się tamto nie poruszyło. Tutaj zaś jest ten jeszcze. Dobra. Ok, więc te kolejne są. I zostały mi jeszcze Tutaj, ok, to dam tak. <clears throat> Teraz tak, układam je tak, jak chcę, żeby szły. Tu są kieszonki zaś. Dobra, wyrzucam z kieszonek to, co może mi się przedziurkować. Później będziemy to chować z powrotem. I znowu. Nie, nie te to były. Takie sobie biedne wzięłam te spinacze, chyba coś mi się wydaje. Bo ten jeden jest krzywy. Ok, czyli to ma iść tak. Więc teraz znowu, żeby to wyszło mi mniej więcej, no to może ciutkę jakiś tam tu odtąd, nie do końca będę, tylko jakiś milimetr sobie zostawię. <clears throat> I obracam tutaj, no, manufaktura na całość, powiem Wam. Coś mi tu się poruszyło chyba, albo i nie. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale może być tak, że to wyjdzie troszkę krzywo. No dobra, mamy przedziurkowane. Wkładki do kieszonek za chwilę będziemy ogarniać sobie. Teraz tak, nasze spinacze sobie już odłożymy. Teraz będziemy się bawić naszymi sprężynkami. Nie wiem, czy pamiętacie. Znaczy pamiętacie, to musielibyście moją poprzednią część oglądać. W każdym bądź razie, jak mamy takie <clears throat> sprężyny, to zawsze chcemy, aby to łączenie było w jakimś mało widocznym miejscu, to znaczy by miało, ja go zawsze zakładam między tylną okładką a ostatnią stroną. <clears throat> To znaczy okładki idą nam na samym końcu. Tu widzimy jest początek i nakładanie na sprężynki zaczynamy od ostatniej strony. Tutaj mamy takie haczyki, na które nakładamy sobie. No, widzisz, ty jesteś do góry nogami. No ta chyba miała iść tak. Więc teraz to ma iść tu. Więc nie wiem, czy mi to wyjdzie dokładnie w tym miejscu, co ja bym chciała, żeby zakładać tą drugą.
Tak, w tym momencie ja nie mam równo tych otworów, więc w sumie nie wiem, czy nakładanie tego tu ma sens na te haczyki. Zrobię to po prostu tak. I teraz moim zadaniem jest nałożenie wszystkich stron na moje sprężyny. <clears throat> Troszeczkę to będzie taka zabawa. Tu, jak widzicie, mi się nie przedziurkowały te strony, więc wcale mi to nie pasuje, ale zrobimy tak.
Dobra, z pomocą tego.
Dobra. W tym momencie idę trochę na żywioł. I teraz muszę to samo przedziurkować tutaj. Dokładnie tutaj. No i wyszło mi krzywo. Dobra, tu wyszło mi krzywo. A czy to założę? No i tego nie założę. Nie, poczekajcie, założę. Założę, ale będzie krzywo. Więc to oznacza, że to jest totalny, na totalnego czuja, mówię wam. Coś tam wyszło. Ok, więc teraz tak, tu widzicie, ja założyłam sobie przednią okładkę i tylną okładkę i to łączenie będzie między ostatnią stroną a okładką. Do ściśnięcia użyję tego tutaj. W ten sposób układam sobie te sprężyny tu pod tą dźwignią i O, widzicie? I jedno mi uciekło. Możecie to również zrobić ręcznie, ale powiedzmy tutaj jak na tym ściskaczu robicie, o, to dosyć tak fajnie nam działa, to wtedy jest to takie ładne, okrągłe. Dobra, to sobie odłożymy. Ja to sobie jeszcze docisnę. Trochę będą krzywe te. Właśnie to właśnie, jak robicie to ręcznie, to tu może troszeczkę krzywo się ścisnąć. <clears throat> Ok, ja czuję, jak obracam te strony, że okładka nie chodzi płynnie. To znaczy ona ma tutaj większą odległość między tymi dziurkami niż tutaj. Zresztą widzicie nawet, nie? No, więc nie jest to najlepsza metoda. Jeżeli strony są różnej szerokości, to jest to dosyć trudne do osiągnięcia, żeby tak sobie to spiąć. W tych notesach, które tutaj widzicie, to te wszystkie strony, może pokażę, są tej samej, one są może węższe niż okładka tutaj, ale tak, one są wszystkie takie same, więc tutaj łatwo było. Zresztą akurat tu przy tym wąskim to można w ogóle zmieścić się w tych 12 dziurkach po prostu. No i tutaj to wszystko nam ładnie chodzi. <clears throat> No ale chciałam Wam pokazać, w jaki sposób zakładam dwie takie sprężyny. Tak jak mówiłam, jest to dużo trudniejsze i jak widzicie, dużo rzeczy robiłam na tak zwanego czuja, jakoś tam intuicyjnie i tak mi to wyszło krzywo. Myślę, że przy tych stronach różnych takich to jest naprawdę bardzo trudne do zrobienia. <clears throat> Więc no, na razie to jest taka moja metoda. I tak jak mówię, przy takich samych stronach jest to dużo prostsze. No, więc tyle na dzisiaj. Chciałam Wam pokazać przy tej niezbyt dobrej formie i niezbyt dobrej pogodzie. Mam nadzieję, że coś przydatnego z tego wyciągniecie na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa.